Dzień dobry. Wiele i wielu z Was ma swój stos książek do przeczytania w wolnej chwili. To jest mój stos książek i myślę, że nie zmniejszy się bardzo mimo y, takiego czasu, jaki nadszedł. Ponieważ mam jeszcze czytnik i tutaj mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo książek. Wiele wydawnictw i księgarni oprócz tego mnie zasypuje informacjami o obniżonych cenach e-booków i audiobooków i myślę, że skorzystam, ponieważ trzeba ich wspierać w tym trudnym czasie. Ale jest też jeszcze inna opcja. Są platformy, gdzie można wypożyczać e-booki za niewielką opłatę abonamentową. A jeśli wolicie posłuchać, jak ktoś Wam czyta, możecie skorzystać z audioteki, audioteka kropka p l, gdzie również za niewielką opłatę abonamentową możecie słuchać do woli. Dziękuję, czytajcie, zmniejszajcie swój stos książek.